Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej energii zwanej Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech.
Futbol! Futbol!
Jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Niestety, 15 lat temu planeta Akilian padła ofiarą tajemniczego wybuchu, który zabrał nam oddech i pogrzebał szansę na zwycięstwo w Pucharze Galactic Football. 15 lat bez drużyny z prawdziwego zdarzenia. Nic, tylko lód i śnieg. Ale nadzieja powraca. Młodzi, nowi zawodnicy chcą przywrócić Akilianowi oddech. Mają szansę odmienić nasz los. Galactic Football.
Hello there.
General Kenobi!
Ale spierdoliłem.
Psych!
Aj, nie mogłem lepiej. Kurde, jak ciepło.
What the dog doing?
Gdzie jest piłka?
Nie wiem.
Co się stało? Kurwa, ale clown biegnie na speed. Aha. Jebany śmieć. O!
Nie zdążę!
Aj, dupa.
Nie, jakbym kliknął przycisk. Jakbym kliknął przycisk, to bym zablokował i byłby gol. Nie.
Chujowo, już nie, już nic z tego nie będzie.
Ja powinienem mieć tą piłkę.
Nic już z tego nie będzie, jak ja to widzę. Chyba nie, to jest clown. <laughs> Musisz to podać do przodu. Nice. Wal, wal do mnie. O. Uuu, kurwa! O, ho, ho.
W zerowej minucie!
Ale dobrze. A niby mi to wziął spod nogi, no sorry.
Wait a minute.
No i chuj, no i cześć.
A się tylko nie wypierdolić.
Sebastian, nie. Co ty? Uhuhu.
Co się...
Ja pierdolę.
Powiem ci, że nie wiem. U! Su!
Ale się nie da. What the fuck? Co jest z piłką?
Takie.
No.
Nie, mi się wydaje, że on jest kurwa cheaterem.
No.
<laughs> Co za rozpierdol. Co za rozpierdol.
Fuck this shit, I'm out.
Ale... Jest! Kurde! Czemu tylko dla mnie to nie jest takie długie?
Nice! Udało się.
Jest!
O!
<laughs> I nie da się. Fizycznie niewykonalne jest, kurwa, strzelić taką bramkę.
No jak kurwa prosto w bramkarza strzelasz, kurwa.
Ale nie, ja nie, ona nie leci pod poprzeczkę, rozumiesz?
What the fuck?
Ja już nie mogę wyżej myszki dać fizycznie, nie mogę dać wyżej myszki.
45 stopni. Nie, 40 stopni jakoś jest wyżej. Z tego co widzę.
No ja już mam dosłownie tak jak się ten trójkąt, ten kwadrat kurwa kończy, górny róg
Natomiast?
Dawaj, dawaj piłkę!
jest.
Dawaj piłkę!
Tam mam myszkę, ściągam maksymalnie w dół i kurwa leci w ziemię i tak. To jest, nie wiem, gdzieś tak z 1/3 boiska może to działa, albo z połowy połowy.
Boże. No e! <laughs> Ja robię salto rekreacyjnie, nie patrz.
Dawaj taki kurwa.
Ciekawe, czy kiedyś będzie z tego esport. Znaczy na pewno nie w tym stanie, co jest teraz.
Będzie, będzie.
Ja też lubię swoją paletę, pozdrawiam. LeBrando James.
A ja... Moja jest taka mid. Nie jest zła, ale nie jest świetna.
A mi się moja nie podoba, ja jestem gównem. Chyba nie. O, w sumie git.
Ja jestem czysty, więc musisz... Znaczy...
Mówisz, że jesteś czysty, no to kurde. My bad, generalnie i tak było bliżej niego niż ciebie. Co ty kurwa robisz? Jezus! Czy ty możesz przestać biegać kiedy...
Próbuję, ale...
Nie wiem, ja wolę byle gdzie. Podkręconą zazwyczaj przez przypadek, ale często to wychodzi.
No ja zawsze staram się róg pierdolnąć i zazwyczaj przez to kurwa nie trafiam.
Ja pierdolę, czy ty mi zawsze wszystko musisz kraść? Kurwa mać!
Jezus, kurwa, jak oni mi to zabierają, co nie? Prawą?
Niedorzeczne to było.
Sí, home, sí, home, a sobre se la fuma des d'allà. És que no es pot ser tan...
Było w ogóle niewzmocnione.
Kurwa.
Jak odbierzesz, to
A... Trzeba. O.
Serio?
Kurwa. Dobrze. Kurwa.
Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
On ma jakiś hitbox duży do rozpychania.
Ej, ty zawsze strzelasz full powerem, bo ja mam wrażenie, że twoje strzały są zawsze kurwa słabsze z tej bramki.
Ja pierdolę.
Ja muszę. O, udało się.
Nie, no nie.
<laughs>
Spod nogi przyciskiem B, a nie A, bo to jest zły przycisk, żeby być pod kontrolą.
Kurwa, co? Ja pierdolę.
Bo ja jej nie mam wcale, mimo że właśnie wygrałem trzy pojedynki.
Co tu się dzieje? Co się odpierdala? Górą.
Gdzie on strzela?
Super, ale generalnie ładnie zagrałeś i podanie też było dobre, tylko nikt tam nie był. Podoba mi się to.
Myślałem, że to kucyk przyjmie.
No, a nie.
O kurwa, jakby to siadło, on się zestrał chyba.
O kurwa.
Ale jak cza...
Co?
O!
To był kurwa lag. Ty kurwa, co? O kurwa, co za zjeb!
Thanks, mate. Ciężko się gra. Ciężko, ciężko.
Co? Weź, weź, weź. No, co się dzieje z tą piłką? On jest
Mam swojego.
cały czas w miejscu.
Nice, ale niezbyt nice. Jednak myślałem, że to gdzie indziej leci. O, o, Gimper. Gimper przy piłce.
Nie wiem, o kurwa!
O kurwa, taniec z Gimperem przy piłce.
Myślałem, że do dwójki to leci, nie?
Taniec z Gimperem przy piłce, nowy program.
O kurwa, zobacz, chociaż? Aj. No nie, zostań, zostań.
No teraz to mi mówisz, kurwa, zostań. Chciałem się odsunąć, bo tam był typ w tą stronę, gdzie biegłem. To nikt inny się nie wystawiał. O Jezus, jaka ta gra jest skurwy! Czemu on odbiega od tej piłki? I patrzcie, kto tu idzie do mnie. Kto go tu wołał?
Kurwa.
Nie da się w to grać. Ta drużyna jest do wypierdolenia.
Więc najlepsze locked in jest dosłownie, jak się opierasz o coś.
Co jest? Co się dzieje, kurwa?
Prawda?
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Nie! O! Oj, tak nie! Przestań się rzucać! Przestań się rzucać, kurwa! O!
Jednak bym dobiegł. Było widać? Kurwa, on już tam czeka.
No wiem, on się chowa, no.
Kurwa, to jest ninja, ja pierdolę.
Ale go zrobił! Żeby tylko trafił!
No tylko, że on... Nie wiem, kurwa, oni sobie wyobrażają, że mają go podać, nie?
Kurwa, drugi to samo! Ja pierdolę.
No ale nie mogę sflikować, bo mnie pedofil kurwa kopie po kostkach i nie ma za to kary żadnej w tej grze.
Ło! Let's go!
Chyba kurwa ma.
<laughs>
Fake!
No kurwa, myślałem, że kopię mi od razu jak ten.
Okej.
Co? Co?
O!
Kajmak zatruty.
O!
Ej, kurwa!
O. Okej, czwórka.
Ej!
Podaj. Trzy osoby do gostów.
Będzie za łatwe.
To, no, to będzie gra zbyt niewyrównana.
To jest for free wtedy. Chyba że przestaniecie...
Nie, no, chyba nas
Oni mają
Chyba że całkiem
prowadzili.
awka mają! Kurwa!
przestaniecie używać killstreaków.
Kurwa!
Michał, co się dzieje?
O, ja pierdolę.
Nie chodzisz, jakbyś się, kurwa naciągnął ścięgno.
Na dupca.
Jeszcze...
Co jest? Czemu ty latałeś przez chwilę?
Ja nie... Stary, nie chce mi się w to grać. Ja tutaj kurwa jakieś demony widzę.
Flying dribble.
Kurwa, co to było?
Gdzie? Małpka wygrały.
Aaaa!
O, jest Ronald McDonald, jakby co. To jest on.
W bramce?
Tak. I chuj ci w dupę, nie trafiłem. <laughs> Myślałem, że to siądzie, było tak dobrze.
Tego.
Nie keepers, kurwa. A, okej, mogę keepers. Jakby mi się nie podkręciło, to bym miał argument valid, ale mi się podkręciło.
This is Sparta!
Okej.
No way.
Jaka klepa.
O, weszło.
Kurwa, nice.
Nice, to są dobre podanie.
Full naładowany strzał w przeciwny narożnik, bo tam siadł, mam wrażenie.
No way, bro. Cała gra bramkarzem. First game. O.
Ale... O, dobra. Co jest?
On tu gra, bo on sobie mówił, że on będzie obrońcą, ale on nie wie, na czym gra w więc...
Ta piłka przeze mnie kurwa przeleciała, pojebie tam ją, no.
Gdzie ona jest? Weź to strzel. No nie poszło to tak, jak miało.
No nie, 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 nie. Nie wiedziałem, czy ci mam ją wziąć w ogóle, czy nie, co nie? Jakby już <laughs> walczyłem ze sobą przez chwilę,
Ja się zrezygnowałem, bo nie.
Ej!
czy...
Co on robi?
Spoko, spoko.
Co jest? O!
Bartek nienawidzi bramkarza dzisiaj.
A nie, nie.
Nie! Próbował ci po... O! Nie.
Uważaj na Bachirę, kurwa.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Bachira outplay.
Co?
Już się zaczyna, kurwa, moja passa chujowa.
On totalnie nie wiedział, co nie, że taka sytuacja miała miejsce.
Kurwa! Wyskoczył mi za jebane...
No fajnie, fajnie. Zabrał ci piłkę, kurwa.
Byłem pewien, że wpierdolą mi po drodze tą piłkę gdzieś.
Co jest?
O, kurwa!
Co jest?
Dobra, macie farta, że zjebał.
O, co jest? Co jest?
Co jest? To...
Wypadło mi to z rąk!
A mój Boże.
Co? Ej, co to było?
Nawet lewy górny róg.
Futbol!